Dzisiejszym wideo, jak widać, wrzucimy coś dzisiaj z wytrzymałości złożonej, że dawno nie było nic ze złożonej. I tu będzie kilka takich elementów, które przydadzą się również w innych działach wytrzymałości. Bardzo proste zadanie, ale mające wszystkie te elementy, które chcę Ci tutaj przekazać. To jest taka, taki pręt, który można to nazwać prętem, można nazwać belką, który, który ma jakieś tutaj określone wymiary, wymiary przekroju i, i długość, i na końcu jest siła F, tylko ta siła F jest tak podle przyłożona, że ona nie jest na, w osi, czyli nie jest tak, mamy tutaj ten cały mm, środek ciężkości tego przekroju, będzie tutaj, to nie jest przyłożona w tym miejscu, tylko jest przyłożona z boku. Bo tak to by było samo zginanie, prawda? Że byłaby belka wmurowana w ścianę, zginanie, no i po, po sprawie. Co to za zadanie? To nawet szkoda by było nagrywać wideo. A tu jest trochę bardziej to zrobione tak brzydko, ponieważ ta siła jest w pewnej odległości od środka ciężkości, te pewnej to dokładnie, że będę precyzyjny, w odległości dokładnie A, czyli oprócz tego, że jest zginanie na ramieniu dziesięć A, to jeszcze jest skręcanie na ramieniu A. I to wszystko razem, wszystko razem tworzy jakby takie obciążenie, a co za tym idzie naprężenie, które jest złożone. Nie ma tu oczywiście rozciągania, bo żadna siła nie działa, żadna siła nie działa tutaj wzdłuż, bo byłoby rozciąganie. Tu jeszcze oczywiście będzie ścinanie, ponieważ jest w poprzek działania tego całego, tej całej siły w poprzek jakby długości belki. No więc yy, będzie trzeba po kolei każdy, każde naprężenie sobie obliczyć i z tego wyjdzie naprężenie zredukowane. Przypominam, co to znaczy. To znaczy, że yy, mamy różne rodzaje naprężeń i te różne rodzaje naprężeń sobie wrzucamy do jednego wzorka, wzoru i wychodzi, jakie będzie sumaryczne działanie tych, tych wszystkich naprężeń, tych wszystkich, czyli trzech dokładnie. Można by sobie darować to ścinanie, bo ono ma niewielki wpływ, ale możemy zrobić, żeby było. Żeby było. I jak z tym polecimy po kolei? No po pierwsze na pewno będzie, trzeba będzie obliczyć naprężenia, naprężenia zginające.
Naprężenia zginające. Staram się to wypunktować, bo wiele osób sobie tak życzy, że tak lepiej to widzą, słyszą i czują i, i potem to tak ładnie zostaje w pamięci. Yy, więc tak będę tutaj to czynić. Zginające. No i lecimy od początku, czyli wiadomo, że maksymalne naprężenie zginające no, będzie przy ścianie, no bo jeżeli ktoś tutaj przyłożył siłę F i ramię tej siły jest dziesięć A, które jest prostopadłe, bym sobie na przykład napisał tutaj to dziesięć A w tym miejscu też, to by było to samo, to to ramię jest prostopadłe do siły. I wiadomo, że czym dalej złapiemy sobie tą belkę, to to ramię będzie dłuższe. A złapaliśmy sobie przy samej ścianie, więc ta, to zginanie będzie, to, ten moment zginający będzie największy przy ścianie. Czyli liczymy sobie, a może nawet tu zrobię coś takiego, że oznaczę to yy, punktami. To będzie jeden, a to będzie dwa. Yy, czyli moment zginający yy, dwa to będzie równe F razy dziesięć A. No dobra, i co z tego? No oczywiście trzeba mieć jeszcze, żeby naprężenia policzyć, to jest potrzebny wskaźnik wytrzymałości na zginanie. I przypominam, że dla przekroju takiego prostokątnego to jest B H, no może B H kwadrat przez sześć, tak mówią, mówi literatura, ale napiszmy sobie to porządnie, czyli podstawa razy wysokość do kwadratu przez sześć. I, a i tutaj będę też pisał jednostki, bo ostatnio takie pytanie ktoś wrzucił, bardzo dobre, żeby wpisać jednostki, które wyjdą przy obliczaniu czegokolwiek. Przy momencie będzie to newtonometr, przy wskaźniku, to za chwilę powiem, tylko trochę to uproszczę, bo to się zrobiło takie matematycznie nieprzyjemne. Czyli to będzie a do trzeciej przez trzy. Jednostka, jaka tu wyszła, to musi być metr do trzeciej. Jak wyszła inna, to znaczy, że jest coś źle. I to naprężenie jest równe sigma G dwa w punkcie dwa równa się moment zginający drugi przez wskaźnik. Można sobie to obliczyć, czyli będzie F razy dziesięć A Podzielić przez a do trzeciej, a do trzeciej przez trzy. Tu sobie wrzucę tą trójeczkę i co wyjdzie? Może się zmieści. To będzie, no tu się uprości oczywiście, jak widać. Czyli będzie trzydzieści F, trzydzieści F przez a kwadrat. trzydzieści F przez a kwadrat. I oczywiście jednostka, jaka musi wyjść, to będzie, na pewno już ktoś tutaj zgadł ze słuchających, Newton przez metr kwadrat, czyli po prostu Pascal, mówiąc brutalnie. Czyli mamy naprężenie zginające. I, i sobie narysujemy, jak wygląda wykres, wykres, wykres momentu zginającego. Może ja to zrobię tak bardziej plastycznie. Załóżmy, że to jest tabelka, tak mówię, rysując oględnie to, bez jakichś tam bawienia się, bawienia się, zabawy jakąś super kreskę. Więc to niech będzie moment zginający. I on jest coraz większy, zbliżając się do ściany. I to przy ścianie właśnie jest to największe, co obliczyłem. Można sobie narysować, że to jest ten, to jest ten największy moment. I tu jest oczywiście punkt jeden, punkt dwa. I następny punkt oczywiście, dwójeczka, czyli naprężenia skręcające. Naprężenia skręcające. Już powiedziałem wcześniej, dlatego jest skręcanie, ponieważ to F nie jest przyłożone tutaj w osi, tylko lekko, lekko z boku. Skręcające. No i oczywiście moment skręcający sobie napiszemy, policzymy. On jest w całej, na całej długości taki sam. Czyli moment skręcający będzie równy siła razy ramię. Siła jest F, ramię jest prostopadłe, czyli A. No i dobrze, i co dalej? Oczywiście też jest potrzebny wskaźnik przekroju na skręcanie. I teraz się robi zabawa dopiero. Yy, ponieważ trzeba sobie obliczyć, yy, jak mamy taki przekrój kwadrat prostokątny, to jest prostokąt, to żeby to zrobić, to obliczymy sobie najpierw yy, momenty bezwładności na zginanie. I teraz po co? Zaraz odpowiem. X C. Ja może narysuję ten przekrój jeszcze raz, bo, bo to jest dosyć istotny element. Może nam się zagubić.
To jest oś x-ów, to jest oś y-ów. I tutaj jest przyłożona ta magiczna siła F z boku. I dlatego, że jest z boku, to jest moment skręcający. I tu jest oś x-ów, oś y-ów. I moment bezwładności, tu jeszcze długości napiszę, dwa a, tu jest a. Moment bezwładności względem osi x-ów to jest podstawa razy wysokość do trzeciej przez dwanaście. Dobrze mówię? Dobrze mówię. dwa a razy a do trzeciej przez dwanaście. Uprośćmy to. I co wyjdzie? A no to od razu można trochę uprościć. To będzie a do czwartej przez sześć. Chyba dobrze, tak. A do czwartej przez sześć. A teraz to jest względem tej osi. A teraz względem osi Y zrobimy. I tu będzie, no właśnie, podstawą teraz jest A, wysokością jest dwa a. No to sobie lecimy. I Y C równa się A razy dwa a do trzeciej przez dwanaście. To będzie trochę bardziej matematycznie to pokręcone, <clears throat> ale nie tak bardzo, aż żeby, żeby się załamywać. dwa do trzeciej, no to jest osiem. No to będzie osiem a do trzeciej. Nie trzeba się załamywać, bo to tylko matematyka. Yy, jakiś wspólny mianownik, żeby to mm, podzielimy przez dwa. Nie, przez cztery, dobra. Yy, skrócimy sobie przez cztery, czyli będzie dwa, a tu trzy. Dobrze mówię? Dobrze. trzy razy cztery jest dwanaście, a dwa razy cztery jest osiem. Dobrze. Czyli dwa a do trzeciej przez trzy. No straszne obliczenia. Straszne, straszne. No dobra, i są y, policzone momenty bezwładności względem osi. A teraz jeżeli, o to może ja, ja to może podpiszę, bo zdarzają się czasem różne błędy. Może ja to podpiszę, że to są momenty bezwładności przekroju. I kto będzie to słuchał, to będzie to wiedział. Momenty bezwładności przekroju. Bezwładności przekroju.
A ja mówię o skręcaniu teraz cały czas, tylko że to dopiero będzie za chwileczkę. Więc warto poczekać, bo to chodzi oczywiście o ten przekrój cały czas. I my go skręcamy. I teraz, żeby, żeby dostać jakby biegunowy moment bezwładności, który jest właściwy do, dla skręcania, to to jest I zero równa się I X C plus I Y C. No to sobie teraz to weźmiemy i sumujemy. To może od razu tu jakiś wspólny mianownik by się przydał. No tak, sam zepsułem, to teraz muszę naprawić. To jest cztery a do trzeciej przez sześć. cztery a do trzeciej przez sześć. To sobie teraz dodamy to wszystko. To będzie tak, a do czwartej. No, tutaj coś się, jakie jedno a zginęło. No tak, zginęło jedno a. Jasne, jasne, właśnie. Ja mówiłem o jednostkach, że tu musi być. To właśnie dlatego mówiłem o jednostkach. Jest a do trzeciej razy a, to jest do czwartej. To jest do czwartej. Dobrze, że o tym wspomniałem. Yy, a do czwartej przez sześć plus cztery a do czwartej przez sześć. Lepiej być nie mogło, czyli cztery plus jeden to jest pięć szóstych, pięć szóstych a do czwartej. Nic specjalnego, ale coś wyszło. No dobra, i to sobie może wezmę, podpiszę tutaj, żebyście widzieli wszyscy. Biegunowy moment bezwładności. Biegunowy moment bezwładności. I teraz dopiero wracamy do skręcania, bo jeszcze mnie interesuje ta odległość tutaj, która jest od środka, od środka do tego najdalszego punktu. Ja sobie to nazwę R. Jak to obliczyć? No, ja bym tu użył Pitagorasa. Jak są jakieś pomysły, no to słucham, ale mi się wydaje, że tu się inaczej... Nie, nie ma co, co tu robić trygonometrią, lepiej to zrobić Pitagorasem. Więc R to będzie równe pierwiastek a kwadrat dodać jedna druga a kwadrat, dodać jedna druga A kwadrat. No i coś z tego wyszło. Tylko co z tego będzie na końcu? Yy, to jest yy, a kwadrat plus jedna czwarta a kwadrat. Czyli można sobie już wyciągnąć, wyciągnąć, wyciągnąć można sobie a przed pierwiastek, a w pierwiastku będzie pięć czwartych. pięć czwartych. No, nie podoba mi się ta liczba, ale to nic. To nie mnie się ma podobać, to ma być dobrze. Dobrze, to tutaj trochę może większe pole zrobimy do działania. Ok. I teraz dobrze, mamy R i mamy ten biegunowy moment bezwładności. I teraz jak stworzymy z tego wskaźnik wytrzymałości na skręcanie, to będzie dokładnie coś takiego jak I zero, I zero przez R. Tak, bo to jest właśnie ten najdalszy, może nazwę to R maksimum nawet, bo to jest najdalszy punkt oddalony od środka ciężkości. Może to nazwiemy R maksimum. Będzie bardziej dosadnie. Ile to wyjdzie? Aż się boję, ale może nie tak źle. To jeszcze można inaczej napisać. To będzie a pół razy pierwiastek z pięciu. O, może to nawet nie jest tak źle. No i dzielimy sobie, czyli I zero to jest to pięć szóstych, czyli pięć a do czwartej przez sześć i podzielić przez, yy, przez to. No to może zróbmy tak, jak w matematyce zawsze było dobrze, to coś takiego. Yy, tu się uprości oczywiście, bo musi być yy, trzecia, trzecia, trzecia potęga. Yy, tu jest jeden, tu jest trzy, no i co wyszło na końcu? Yy, pięć a do trzeciej, pięć a do trzeciej przez trzy pierwiastki z pięciu. No i to jest właśnie, właśnie ten wskaźnik, który, o który tak walczyliśmy. I można już przejść do naprężeń skręcających, które były tak wcześniej tutaj oczekiwane długo, czyli naprężenia skręcające, czyli tau S to będzie równe moment skręcający przez wskaźnik na skręcanie. Moment skręcający wyszedł F razy A.
A wskaźnik wyszedł no właśnie w skomplikowany sposób. Razy trzy. No, coś wyszło z tego, ale to, żeby to było ładne, to nie powiem, a dobrze, że w ogóle coś wyszło. No i z tego wyjdzie trzy pierwiastki z pięciu przez pięć razy F przez A kwadrat. O właśnie, i miałem mówić o jednostkach. I przypomnę tutaj, że tutaj wyjdzie newton przez metr kwadrat jako, jako naprężenie, jako pascal, a wcześniej tu oczywiście wyjdzie ta długość, to jest metry, a biegunowy moment bezwładności to oczywiście jest metr do czwartej. Tak samo jak te pozostałe momenty bezwładności, też metr do czwartej. I tak to można sprawdzić sobie. No i to oczywiście moment jak moment w newtonometrach. Tutaj nic innego nie może się zdarzyć. I jeszcze takie przypomnienie, że warto będzie sobie narysować tu jeszcze wykres, wykres momentu skręcającego. I jak wiadomo, wcześniej już mówiłem, on będzie stały na całej długości. Może go w innym, walnę w innym kolorze, będzie, będzie trochę łatwiej. Ok, niepotrzebna linia. Czyli on tutaj będzie sobie stały. Będzie stały. Na całej długości jest stały. Dobra, tu jest moment skręcający. No i jeszcze zostało ścinanie, no żeby nie być takim, jak to się nazywa, oszczędnym w słowach, to tu jeszcze przejdziemy sobie w trzecim punkcie do naprężenia ścinające. Chociaż one mają bardzo niewielkie znaczenie, ale jak się ktoś może uwziąć na, na ciebie, to zrobisz egzamin, napiszesz i nie napiszesz tego i będzie... Sam kiedyś tak miałem, więc wiem, co to znaczy. Hmm, ścinające. I jak wiadomo, naprężenia ścinające to jest po prostu siła przez powierzchnię. Siła działa w poprzek, poprzek osi podłużnej, czyli to jest po prostu siła F działająca przez przekrój. Od razu można sobie nawet napisać, że tau to jest równe siła przez przekrój A razy, a razy dwa A chciałem powiedzieć. A razy dwa A, czyli jedna druga razy F przez A kwadrat. I teraz dochodzimy do, chciałem powiedzieć do gwoździa programu, <laughs> do punktu kulminacyjnego, czyli, no czyli, czyli właśnie te naprężenia zredukowane, naprężenia zredukowane i oblicza to się według tak zwanych hipotez. A dlaczego hipoteza? Hipoteza to jest coś, że niby, że wiadomo, że jest, ale tak do końca to nikt nie jest pewny, czy to jest prawdziwe. Ale to, co ja tutaj ci sprzedaję, to nie jest jakaś yy, taka, nie wiem, że ja to wymyśliłem. Nie, było kilku takich mędrców, którzy wymyśliło tych hipotez nie wiem, kilka albo kilkanaście. O niektórych nawet nie chcę wspominać, bo są strasznie skomplikowane, ale była też hipoteza Hubera. Może, może ten człowiek miał po prostu dobry marketing, dlatego się tutaj sprzedał. Yy, yy, Huber. Yy, I ta hipoteza, mamy te, te naprężenia, prawda? Czyli sigma, G, tau, S, tau. I to wszystko razem można połączyć, a nie tak, że sumujesz to po prostu to plus to plus to, bo tak to każdy potrafi. Hmm, tylko, a taki mały nawias jeszcze, przepraszam, bo chciałem narysować również napręż-, naprężenia ścinające, ponieważ jest na całej długości również taka sama wartość. Więc narysujmy sobie, narysujmy sobie, że to jest też dokładnie to samo. O, żeby była jasność, że dlaczego w ogóle jak to robię, te wykresy takie, no takie po prostu tak na kolanie bym rysował. Ano po to, żeby było widać, że największe naprężenie będzie właśnie przy ścianie. Bo tutaj przy ścinaniu, przy skręcaniu jest cały czas to samo, a przy zginaniu przy ścianie jest najwięcej. Więc tak naprawdę my będziemy obliczali naprężenia zredukowane, te maksymalne. Maksymalne. I bardzo ważne to właśnie będzie w tym punkcie, w punkcie drugim. W punkcie dwa. Stąd te wykresy, wystarczy tak po prostu wziąć, machnąć, nawet nie za bardzo nie, nie analizując, tylko żeby było widać, gdzie to naprężenie jest największe. No dobrze, jak ten Huber, co ten Huber wymyślił? Sigma red, czyli naprężenia zredukowane, To się równa pierwiastek, no bo jakby inaczej. Naprężenia rozciągające plus naprężenia zginające. Razem bierzemy sobie, do kwadratu podnosimy, plus trzy razy. Pewnie każdy z ciebie, każdy z Was już to widział i kilka razy, tylko o tak, teraz mi się to przypomniało. Tylko nie było wiadomo, do czego to służy, a teraz już wiemy. I jak wiemy, tutaj w naszym przypadku rozciąganie jest równe zero. Rozciąganie jest równe zero. I tylko sobie wstawiamy te naprężenia, które są, czyli zginanie, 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 skręcanie i ścinanie. No to właśnie to uczynimy teraz. Czyli zginanie to będzie trzydzieści F przez A kwadrat, trzydzieści F przez A kwadrat do kwadratu plus trzy razy skręcanie to będzie, no to będzie niezłe dodawanie, oj, ale co tam, nie przejmujemy się tym. trzy pierwiastki z pięciu F przez pięć a kwadrat plus ścinanie to jest F przez F przez dwa a kwadrat. Ja może szkoda czasu na liczenie tego, chcę to bardziej Ci to wytłumaczyć, żebyś wiedział jak, wiedziała jak tutaj to zrobić, bo, bo potem to <clears throat> co z tego, że są wzory, jak nie wiadomo jak je zastosować. Czyli wystarczy wziąć sobie zwyczajnie, ja tu nawet strzałki porobię, żeby było wiadomo skąd to się wzięło. Czyli tak naprawdę to są cztery punkty, które wystarczają, żeby to wszystko razem złożyć w całość. Czyli bierzemy sobie to zginające, tu wrzucamy, potem bierzemy sobie ścinające, tutaj wrzucamy i bierzemy sobie skręcające i tutaj wrzucamy. Jeszcze podkreślę tutaj, bo no były właśnie pytania na temat tych wskaźników przekroju. Wskaźników przekroju. Bardzo istotne jest, żeby sobie to gdzieś tam wbić w jakąś ściągę, na jakąś ściągę wbić sobie to, że, że dokładnie w ten sposób się obliczało ten y, biegunowy moment bezwładności. Y, I potem ten wskaźnik na skręcanie. A potem to gdzieś tam ginie i warto sobie to gdzieś wrzucić na jakiś, na jakąś ściągę. No i właściwie tyle, bo pytanie było, o, autor się zapytał o naprężenia zredukowane maksymalne. Doszliśmy do wniosku, że one są przy ścianie, obliczyliśmy. No to byłoby właściwie tyle. Jakieś pytania zapraszam, pytajcie, co tam się nasunęło.
A i bardzo ważne, na koniec zapraszam do zakupu, yy, zakupu mojego kursu, szkolenia wideo dotyczącego yy, właśnie wytrzymałości złożonej. Wrzucę, wrzucę na dole, pod, tutaj w komentarzach, nie w komentarzach, przepraszam, co ja mówię, Boże, w opisie, w opisie wrzucę, wrzucę właśnie link. I tam też jest to wszystko tak wyłożone po kolei. Tutaj to jest krótkie wideo, które no jest napisane, jak to się robi, ale, ale tam jest wiele różnych przypadków, bo wytrzymałość złożona to jest szerokie pojęcie, bo może być ścinanie ze zginaniem, może być skręcanie z, ze ścinaniem, albo rozciąganie i zginanie. Kombinacji tam jest wiele. No i w tym szkoleniu tam wszystko jest tak ładnie po, poukładane od początku do końca, co się jak, czym się je i, i naprawdę zapraszam, bo w jednym, w jednym, na jednym talerzu masz całą wiedzę. No i to wszystko, dzięki, do następnego.